Cześć, z tej strony Tomek z Indeksu w Kieszeni. Dzisiaj pisaliście maturę z matematyki. Po rocznym przygotowaniu mam nadzieję, że poszło Wam dobrze. Były zadania trudniejsze i były prostsze. Spojrzymy sobie na zadanie dziewiąte, bo słyszałem, że sprawiło ono niektórym problemy.
Zespół A i B. Wspólny budżet milion dwieście tysięcy. Dotychczas wykorzystali sto czterdzieści sześć tysięcy siedemset. Zespół A wykorzystał trzynaście procent, zespół B wykorzystał jedenaście procent. Oznaczamy sobie literką A środki zespołu A, literką B środki zespołu B. To, co chcemy policzyć, to A. Tworzymy układ równań na podstawie tych dwóch informacji. No i teraz, moi drodzy, to trzynaście procent i jedenaście procent zamienimy sobie na zero przecinek trzynaście i zero przecinek jedenaście. Zapisujemy sobie w ten sposób ten układ równań. No i teraz możemy albo podstawić, albo przemnażać. Ja tutaj podstawiam z pierwszego równania, że B równa się milion dwieście odjąć A, czyli wyznaczyłem sobie B, stawiam do drugiego. Moi drodzy, po kolei przerzucam na dwie strony, no i na koniec dzielę przez zero przecinek zero dwa. I jak sobie podzielę przez zero przecinek zero dwa, to będę miał wynik, czyli A. Moi drodzy, powodzenia na dalszych maturach i miłych wakacji.